Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco na waszej ulubionej serii, czyli Od zera do trenera we dwóch, gdzie razem z menadżerem Dawidem Partatusem ścigamy się o Ligę Mistrzów. Mam nadzieję, że wygram ją ja, natomiast pan Jose Huinho <laughs> z drugiej strony, że ją przegra. Natomiast zaczniemy od krótkiego porównania, bo co jakiś czas będę wam to robił, tak jak mówię, prosiliście o to w komentarzach, a dosłownie zwrócił na to uwagę Jarek, naj, naj, najstarszy widz, żeby trochę porównywać, pokazywać. Dzisiaj w odcinku na pewno zobaczycie dwa mecze, jeden mój, jeden Dawida, ponieważ rozjechały nam się puchary. Więc mój puchar będzie oglądał Dawid, a ja będę oglądał Dawida, więc zobaczycie też zmagania w pucharze Dawida. Ma tam dosyć ciężko, bo gra z trzecioligowcem. Jeżeli chodzi o porównanie takie szybce, szybkie, ulubiona formacja cztery jeden pięć, defensywny pomocnik O P, o, o, szeroko. Gegenpress, ryzykanckie nastawienie, krycie mieszane. Na ten moment rozegrane mecze siedem, zdobyte goli dwadzieścia siedem, stracone jedenaście, różnica bramek szesnaście procent, zwycięstw sto. Chętnie gada z prasą, no i myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o to na razie, to to by było wszystko, ale jeszcze mogę wam szybko tutaj, gdzie to będzie, mm, widok ogólny, no to tutaj będzie zarobki, macie dziesięć tysięcy, ja zarobiłem w sumie, osiemnaście mój największa kwota wydana, szacowana wartość siedemnaście i pół. Jeżeli chodzi o, o pana Dawida, to mamy tutaj bardzo podobnie sześć meczy, jeden mniej, dwadzieścia jeden, sześć straconych, mniej traci Dawid goli, e, sto procent zwycięstw normalnie, ulubiona formacja cztery trzy trzy, defensywny pomocnik szeroko, gra skrzydłami, ryzykanckie nastawienie, krycie mieszane, to akurat bardzo podobnie, unika kontaktu z mediami, no i tutaj macie ten, możecie sobie zatrzymać, porównać te ekrany, jeżeli chcecie zobaczyć. Myślę, że bardzo podobnie na razie to wygląda, no ale gramy w czwartej lidze, a tymczasem cześć Dawid.
Witam. Cieciu.
Z góry od razu wspomnę, że mamy lekkie problemy z mikrofonem po stronie Dawida, więc jeżeli będzie coś tam pierdzieć, jeżeli coś tam się będzie działo, jeżeli za słabo słyszycie, to wybaczcie. Dzisiaj aktualnie nagrywamy wam dosłownie pięć odcinków na cały tydzień, więc nie damy rady poprawić tej jakości Dawida mikrofonu. Potem pomyślimy, będziemy próbować to naprawić. <clears throat> Słuchajcie, lecimy po zwycięstwo. Na razie mam jeszcze Ligę Wielkopolską, tak? Dobrze mówię? Tu jeszcze mamy marudnego z tyłu chłopaka. Nie, to nie jest, to jest... Nie, to jest jeszcze Liga. To jest jeszcze Liga. Puchar Wielkopolski jest dopiero później. Teraz ty będziesz miał jakoś puchar, nie? To nam się rozjechało jakoś.
Tak, za trzy dni.
No, to ja już głośniej ciebie nie mogę zrobić, zaraz zobaczę jeszcze. Tu mamy troszeczkę problem z tyłu z młodym, więc też trochę może ten odcinek być taki, jakby to powiedzieć, ciężki, ale no tutaj pani asystentka Dominika próbuje zrobić tak, żeby było dobrze, więc działa tam płynnie i zręcznie. <clears throat> No cóż, na razie zajmujemy pierwsze miejsce, z tego co pamiętamy. Mnie też trochę tutaj nie było. E, osiemnaście punktów do szesnastu, czyli mamy dwa punkty przewagi. Jest dobrze, dynamika tu złe. Tu Panowicz nie jest zadowolony z mojej wypowiedzi w mediach, to pamiętamy. Jasiński został zawieszony. No mamy tylko Stolarskiego tak naprawdę za Jasińskiego, żeby go gdzieś tam e, zamienić, więc tutaj, e, no co tutaj? Tutaj zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, piszcie komentarze, żebyśmy się wymieniali sugestiami. No tylko jego mam. No, no musi zagrać Stolarski. No skoro zawieszony się Jasiński, to musi zagrać Stolarski. Tutaj mamy jeszcze defensywnego pomocnika naszego, tego, co on jest kontuzjowany, bo on gra za właśnie. Tu pamiętam, dobra. Pan Pawlak. No musimy go porzucić pana napastnika Pawlaka, bo żeby mieć zmienników. My już lecimy. Dzisiaj na pewno obejrzymy mecz chyba Dawida. Kiedy ty masz ten puchar? Już zapomniałem.
Za dwa dni.
Za dwa dni. O, czyli będziemy w ogóle pierwszy mecz oglądać. No usuń z listy do wypożyczenia. Czyli będziemy oglądać y, pierwszy mecz pana Dawida. Czyli mamy w tej serii pierwszy odcinek właściwie z meczu pana Dawida. Będziemy kibicować, no mimo tej zdrowej rywalizacji, prawda, Dawidzie?
Czy można nazwać ją zdrową, to nie wiem.
No ja też nie wiem, ale zobaczymy. Mimo tej zdrowej <clears throat> rywalizacji będziemy kibicować Dawidowi, żeby no, udało mu się tam wygrać. To na razie nie jest Liga Mistrzów, <laughs> bo jak będzie... To czekaj, umowa... Co, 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 co? Umowa, o której Kotwica Kórnik przyjdzie, została zawarta. Tavares nam przechodzi, no to super. Kurde, czyli Tavares będzie spada, no ale on, no on, widzicie, ja go ściągłem, to była taka zapchaj dziura, no ale no co zrobisz, no, nic nie zrobisz. Nie mogłem mu dać nic dobrego. On nie jest też zawodnikiem, którego ja chciałem mieć. Po prostu wtedy to było na szybkiego. Tu jeszcze będą powolne transfery na pewno. Na pewno będziecie mogli zobaczyć, nagramy wam ten odcinek, jak szukamy. Jak to, jak to wygląda, że nieraz gracie, gracie, gracie sobie, a tu nagle ciach, kurde, schodzi jeden dzień właściwie grania sobie na transfery, takie rzeczy. My już w tym momencie chcemy wybrać się do Dawida. Gdzie ty jesteś, Ilanka? Tu jesteś. Eee, obejrzyj mecz, sobie klikniemy. I jedziemy. Jedziemy do Ilanki. Jedziemy poglądać, jak gra menedżer Dawid Partatus. Czekaliście na to dosyć długo, żeby też zobaczyć tutaj drużynę Dawida. No i to jest właśnie ten moment. Stolin Gorzów, czyli to jest ten trzecioligowiec.
Tak, to ten trzecioligowiec.
No trzecioligowiec. Ja już tu na maksa wszystko dałem, mam nadzieję, że cię jakoś słychać na tych odcinkach. No i kto to teraz? Ilanka. Ilanka w natarciu, patrz. <laughs> Kopanina, no ale to czwarta liga, nie? <clears throat> Patrz jak, patrz! O ku, o jas. Jeszcze spalone. Dawid gra drugą rundę Pucharu Lubuskiego. Jak tu trzecioligowiec dostanie, to ja się załamię.
No, nie dostanie, będzie ciężko.
No jeszcze nic nie wiadomo, nie? Czekaj, bo teraz głośno, ja właśnie jeszcze... Dobra, obejrzymy ten mecz. Ja trochę ściszę grę. Jak ciebie tak cicho słychać, żeby ciebie było słychać, to ściszę tą grę. O, Ilanka. Bramka. Patrz. jeden do zera z trzecioligowcem. No co ja mogę powiedzieć? Bardzo ładnie.
Bardzo.
<clears throat> No ale dobra. Teraz oglądamy drugą połowę. W ogóle Ilanka jak, na, na, jak nawałnica idzie, a ten y, Stilon, kurde, to tak nie bardzo coś atakuje. O! To nie było bramkarza?
Nie.
<clears throat> No i proszę bardzo. cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem. Zobaczcie, działa, działa. Ilanka trzecioligowca deklasuje. Ale jeszcze, jak to już Jarek mnie nieraz upomniał, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo wtedy nie mogłem wypowiedzieć tego przysłowia. O, tutaj taki zwód jakiś dziwny był, jakby kostka była kopnięta.
Co ty tu mówisz za rzeczy takie brzydkie?
No jak, Ziętkowski tam coś tam nóżkę tak za bardzo wysunął. Sędzia chyba nie widział. Uf, jak ten wyleciał, ty. Poleciał jak szalony. <coughs> O! Ty, ty agresywny jesteś tym, tą drużyną, tak jak widzę. Chyba każdy się tam, wiesz, trochę podgryźć kostkę, ugryźć w rękę.
Pewnie.
Musi być.
U mnie mentalnie to Korona Kielce jest. Łamiemy nogę, piłka, piłka może przejść, byle nie przeciwnik. O, jeden jeden. Wiedziałem.
osiemdziesiąta piąta minuta. No trochę szkoda, nie? Kurde, te pięć minut dowieść. Tu chyba od razu karne będą, nie?
Nie, tu jeszcze nie. Będzie dogrywa.
Może nie, pa, sołtysiak. Pa, pa, sołtysiak. Wariat, ale pa, czajor, czaj bombę. Sołtysiak. Jest, jest jeszcze nadzieja. Pa. Łukasiewicz, nie dostajesz kasy za mecz. No tu trochę problematycznie u ciebie, bo trochę umierają.
Nie mogę nic na to poradzić, niestety.
I co, dogrywka? O kurde. Chłopaki będą wymęczeni, nie powiem. O, zmiany chyba. <clears throat> Coś tu ciągle widzę na tym, na tym, że coś tak by buczało w głośnikach. No nie wiem, zobaczymy, jak ten odcinek wyjdzie. Jak nie, to no nie wiem. Bo tak jakby coś ciągle było słychać, nie wiem co. Tak bym musiał zmniejszyć, żeby nie było słychać. Ale wtedy ciebie będzie słabo słychać. Dobra, no może zmniejszę. Bo jakieś dziwne tutaj się wkradają dźwięki. To tam znowu zmiany, czy to coś zacięło się?
To by się zacięło, u mnie już jest dwa jeden.
Zacięło mi się? No nie, no teraz się zacięło, kiedy my oglądamy z widzami. <clears throat> Dla kogo dwa jeden?
Dla Ilanki.
O, jaki zadowolony, patrz. Cieszy tam mordę, a dla Ilanki. <laughs> Kurwa, radość i słychać, aż, aż normalnie kipisz, człowieku, kipisz. Szkoda, że nie zobaczyliśmy tego gola. <clears throat>
Karnego.
Ilanka osiemnaście akcji.
Polowanie.
siedemnasta minuta, czyli co, wygrana? No proszę. Dawid Partatus odczuwa radość. <laughs> Dobrze, dobrze.
Zawsze jest radość człowieku.
No kur... aż, aż głos się podniósł, patrz, od razu głośniej mówi. <laughs> Ja.
No, czuję, czuję dumę po prostu, wiesz. Odpowiedni ten człowiek, odpowiedni na odpowiednim miejscu, no to.
No, u mnie chłopaki trochę niezadowoleni. Ja mam relacje chłodne z niektórymi zawodnikami, bo się wkurwili o to, że źle wypowiedziałem się na konferencji. Niechcąco, powtarzam, niechcąco się źle wy, wypowiedziałem. To nie było specjalne. Teraz kiedy ty grasz mecz?
Czekaj, mam losowanie pucharu.
O, puchar, kurde, no.
O, mam zespół z piątej ligi. Znaczy nie, nawet nie z piątej ligi, z okręgówki. Pogoń Wschowa.
O, to teraz masz łatwą przeprawę. <clears throat> Ale bardziej mnie interesuje, kiedy masz mecz.
Eee, za dwa dni.
Czyli masz równo ze mną, dobra. I potem ja mam puchar, a ty masz chyba kiedy indziej, nie?
Czyli znowu się robi.
Bo ja potem mam puchar, ja mam puchar dwudziestego siódmego.
No to nie, mam puchar dopiero czwartego.
Ale grasz coś dwudziestego siódmego?
Nie.
O. Na razie mam relacje chłodne tutaj z tymi, z chłopakami, z dziennikarzy, ale aż muszę zapalić, ale tak się wstrzymuję. Przed meczem Papyka jest zadowolony z uwag, widzisz, już, już inaczej mówię, już są zadowoleni, już się radują. No i oby tak dalej. Ja mam teraz mecz, za trzy dni puchar i potem ligę i nie za bardzo chcę rotować składem, bo no czym mam tu rotować? Jak mam tu rotować? <clears throat> Teraz zobaczymy, czy Ilanka pierwszy raz.
Ilanka teraz zaśpiewa pewną piosenkę. Wyobraź sobie. Nie dla nas jest porażki, porażki smak. Nie dla nas forma zła. Na całe gardło krzyczymy tak, że Ilanka mistrza ma.
Mm,
Człowieku.
do mistrza jeszcze kawałek, przyjacielu. Ty się już tak wiesz, nie ten tego.
Zobaczysz. Ilanka Rzepin w trzeciej lidze. Dolnośląskiej, najlepszej jaka jest.
No. Teraz wychodzimy my. Maksymilian Chyżyk może grać siedemdziesiąt pięć minut. Kacper Szafiarski może grać...
No wychodzimy wymęczeni, ale no inaczej wyjść nie możemy.
Gdzie on jest?
To stracimy punkty. Jeżeli nie wyjdę podstawowym składem, a jednak Pogoń Słubice to jest ważny rywal.
Dobra, musimy Szafierskiego i Chyżyka wy, tak jakby wziąć i wypuścić trochę, żeby pograli, bo, bo też muszą być w rytmie meczowym. Chyżyk robi dużą... No gramy trochę, trochę bardzo osłabieni, że tak powiem, tak między prawdą a Bogiem. Ale jesteśmy dobrej myśli. Jak Ilanka potrafi wygrać trzecioligowcem, to my ze swoją ligą możemy wygrać. Najbardziej to się boję tej Nielby i tego Mieszka. To jest, to jest coś, co mnie... Mi się palić nie chce. No ale dobra. Jesteśmy faworytami, chłopaki. I tak mamy zagrać. I lecimy z koksem. Tabela. Zachęcamy swoich chłopaków. Chłopaki, Kotwica Kórnik. Trzecia minuta, już pierwsza akcja, pierwszy, pierwszy no nie gol, ale pierwsza sytuacja, nie stuprocentowa, tylko że po prostu celny strzał. I co tu mamy? Smykowski, podaj piłkę. Smykowski, Smykowski, Smykowski i Wełniakowi z nogi ściągnął piłkę Wilczyński, no. Niedobrze, dobra, Pietrzak, lecimy. Na razie my atakujemy, oby tak zostało już w tym meczu. I Stolarski do Pietrzaka. Pietrzak. No i mamy rzut z autu. I ciap, i ciap. Dobra, ładnie podanie do Stolarskiego. Stolarski ładny dość. Patrzcie, jak Pietrzak piękny. Stolarski tutaj. No po prostu to jest idealne dośrodkowanie. Po prostu mięciutkie. Pach. jeden zero Lipno. Stęszew. Dziękujemy Państwu. Życzymy miłego obiadu. Mam nadzieję, że ich zjemy, ale to wiadomo, jeszcze nic nie można przesądzać. Nic nie można przesądzać. trzynasta minuta jest. Popapynka. Panowicz. Panowicz ładnie do Pietrzaka. Ale tutaj już mamy wykop i... Wa, jaki? Wesielewski, tak? Wasielewski. Wasielewski, Wilczyński. No i tu ładnie do Kubickiego. No i to będzie bramka raczej. Kurde, no to będzie bramka. Nie no, jeden jeden. Ludzie, tak nie gramy. Wójcik szczela, tak? Wójcik? Nie, no wójcik, wójcik. Panowie, <laughs> tak nie gramy. No nie robimy takich, nie robimy takich sytuacji. Panowie, zachęcajcie się, żeby Lipno, Lipno miało jeden strzał, jeden gol, który jest jednym celnym strzałem i dupa. I teraz już co, urośli w siłę? Drugi?
Ja zaraz zacznę nimi naprawdę grać ofens- defensywnie. No, drugi strzał. I też chyba celny. Tylko Świtalski nie zrobi tu jakiejś głupoty. Już dzisiaj miałem głupotę. Dobra, w natarciu jesteśmy. Patrzcie, że tutaj atakujących jest. Jezus, myślałem, że to będzie gol. Ale ładny strzał. To był ładny strzał. Aż muszę jednak zapalić. Jednak muszę zapalić. I Jezus, Pińczuk! Please, strzel to. Już Nielba z nami, jakbyśmy teraz remisowali, to Nielba ma tyle samo punktów co my. No ta Nielba to mi spędza po prostu sens powiek, nie? Ja nie wiem. Panowicz, Panowicz, Panowicz! No i zablokowana przez Skoruzińskiego czy jakiegoś tam chłopaka. Panowie, nie możemy tak tego zakończyć. To nie może się tak skończyć. Ja wiem, że to trzydziesta czwarta minuta, zdaję sobie z tego sprawę. No ale my jakoś tak nie, nie mrawi jesteśmy. W ogóle z kim my gramy? My gramy z szesnastą drużyną. Co tu się dzieje? Dajmy nie standardową, tylko pozytywne nastawienie. Może to ofensywne nas tak dobija. No tego Chyżyka trochę czuć brak. Czuć chłopaka brak. I nie mów, że to gol jest. Ja pierdziolę. Coś się dzieje, coś się dzieje, chłopaki. Ale to się dzieje, mówię, to jest w ogóle fenomen tutaj, bo brakuje dwóch zawodników i już wszystko jest rozjechane, nie? Nie wiem, czemu tak się dzieje. Panowicz, tu nie było spalonego, tu jest bramka. I nagle od razu po strzale wkurzamy się, dwa dwa. <coughs> Dobra. Jeszcze nie jestem wściekły, ale no tutaj no Nielba by nas wyprzedziła, cholera. No, tu jesteśmy na skraju, po prostu na takim skraju, że jeżeli nie chcemy oddać, no tu mówię, jedy, je, poślizgnie nam się nóżka i hello, hello, goodbye, nie? To jest Szewucik, defensywny pomocnik nam strzelił bramkę. To. O, sędzia chyba popieprzył trzy minuty z pięcioma minutami, ale dobra. Dobra, my friends, robimy tak. Pietrzak, I love you, but Chyżyk musi grać. Tutaj mamy Szafierskiego, wchodzą, oni mają grać po siedemdziesiąt pięć minut maksymalnie, czterdzieści pięć minut moim zdaniem jest git. No i tyle. Szatnia. Jesteśmy lepszym zespołem, no chciałem ich pocieszyć, ale nie słuchają moich pocieszeń. Chyżyk to jest Messi nasz. No nie, no nie mów, że to tak przejdzie, że to po prostu oni pobiegną. Ja wiem, że to jest czwarta liga, ale żeby aż tak? No mamy państwo, proszę państwa, mamy problemy. Życiowe się stają jakieś takie dziwne. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje.
piętnaście strzałów, siedem celnych i my przegrywamy to trzy dwa. Ja po prostu nie wiem. Nie wiem. I to przegrywamy z... No nie wiem. Brakuje mi słów. Ja po prostu liczę.
Nie dla nas jest. Nie dla
Dawid, pierdziawka.
Ila najlepszy.
Dawid, pierdzi. Jej, Chyżyk, bardzo blisko było. Ale ładne zagranie. No musimy coś tu zrobić. To będzie ciężkie. Ja nie wiem, czemu my zawsze gramy karierkę. To zawsze ja mam pecha. No chłopaki. Nie wiem, ale znowu strasznie zaczął pierdzić, ale na szczęście to koniec odcinka, więc będziemy działać, żeby to ratować. No ale... Jestem załamany tym, co tutaj się stało. No jakby nie może... dwadzieścia jeden strzałów do dziewięciu, trzy przecinek trzydzieści sześć X G i my nie strzelamy na wyrównującą bramkę?
Bram, bramkarz w dobrej formie.
To się stanie, prawda? Ja pierdolę. trzy dwa. Przegraliśmy. Dobra, mieliśmy pecha. Bardzo chcę to...
Teraz czy pierdzi mikrofon?
Naprawiłeś. No mieliśmy pecha.
To teraz jeszcze raz pioseneczkę, bo nie
Cholernego pecha. Ale Nielba chyba też coś... Czekaj. Nielba też coś się wykrzaczyła, bo mam po osiemnaście z Wiktorią Wrześnią. Czyli coś tam Nielbie też się stało, patrz.
Teraz
Czyli Nielba się wykrzaczyła i ja się wykrzaczyłem. Po prostu nie. Tak nie możemy grać, tak? Tak, no nie może tak po prostu być. Bo jak tak będzie, to będzie źle. Sidorczyk pod lupą po zaskakującej porażce. Co? Komentatorzy kibice nie mogą otrząsnąć się z zadumienia, jakie wpędził ich mecz, w którym Kotwica przegrała. No, a, no, przegrywa po sześciu meczach bez porażki. No cóż, słuchajcie, zdarza się. Na szczęście jesteśmy dalej na liderze, ale to szczęściem też, bo najprawdopodobniej Nielba, e, kalendarz, Nielba co? Zremisowała z Polonią jeden jeden. I to nas uratowało.
Tylko i wyłącznie to nas uratowało. Moi drodzy, to była wasza ukochana karierka, gdzie jestem dzisiaj już. W... Mhm. W każdym bądź razie pamiętajcie o tej łapeczce subskrypcji, oglądajcie. My widzimy się w kolejnym odcinku kariery we dwóch i mam nadzieję, że kolejna, kolejny odcinek już z moim pucharem nie będzie tam niespodzianek, bo się wścieknę. Do zobaczenia, cześć.